Dzień dobry, dobry wieczór, cześć. Dziękuję, że poświęcasz czas, aby obejrzeć to wideo. Będę chciała z-, powiedzieć w nim kilka słów na temat profilaktyki i leczenia dyslokacji stawu biodrowego, nie tylko w przypadku M P D. Nazywam się Beata Wnuk, jestem fizjoterapeutką, terapeutką zajęć-, zajęciową. Pracuję w Europejskim Instytucie Paleja w Warszawie. Jeśli chciałbyś się ze mną skontaktować, to załączam, e, swojego maila. Natomiast jeśli chcesz śledzić, co robię, to zapraszam na stronę internetową beata wnuk kropka p l. Staram się tam zamieszczać rzetelne i sprawdzowe, sprawdzone informacje. Nie ma ich tam jednak za wiele. Natomiast jeśli chciałbyś wiedzieć więcej, to zapraszam na Facebooka, gdzie zdecydowanie łatwiej mi się dzielić wiedzą, szczególnie w grupie Rozmowy o M P D po godzinach. Znajdziecie tam dużo ciekawych artykułów, bardzo fajnie posegregowanych, bo właśnie grupy facebookowe to umożliwiają. Czyli możesz poczytać o fizjoterapii, o terapii zajęciowej, o pozycjonowaniu, o doborze sprzętu, o różnych operacjach, em, ortopedycznych czy neu-, neurochirurgicznych. E, zapraszam. Dzisiaj chciałam powiedzieć o problemie, którym jest zwichnięcie stawu biodrowego w przebiegu różnych chorób neurologicznych, ale głównie skupię się na M P D, bo na tym znam się tak naprawdę najlepiej. E, to, co jest realnym problemem w świecie, w dzisiejszym świecie, to to, że nadal dzieci, które są zagrożone ryzykiem zwichnięcia stawu biodrowego, nie trafiają w porę do, e, odpowiednich placówek, nie trafiają na odpowiednie leczenie, nie są monitorowane. E, nie zawsze wykonywane jest zdjęcie rentgenowskie, aby sprawdzić, e, stan tych stawów biodrowych. I tak naprawdę dziecko, które może trafić z podwichnięciem stawu biodrowego, w którym jeszcze naprawdę sporo można zrobić i ten staw tak naprawdę uratować, trafia do nas w momencie, kiedy stawy biodrowe są zwichnięte i kiedy tak naprawdę pozostaje nam już tylko zabieg paliatywny, żeby uniknąć w przyszłości ogromnego bólu i, e, dalszych informacji za tym, e, deformacji za tym idących. Podwichnięcie stawu, mm, biodrowego można obserwować już u tak małych dzieci, jak w wieku dwóch, trzech lat, szczególnie u tych dzieci, u których, em, występują duże trudności z samodzielnym poruszaniem się, w ogóle poruszaniem się czy pionizacją w jakikolwiek sposób. E, następstwem zwichnięcia stawu biodrowego może być, e, takim najgorszym następstwem zwichnięcia stawu biodrowego jest ból, ale to też są wtórne deformacje, deformacje typu windsweep, skolioza, e, różne przykurcze, skośne ustawienie miednicy i tak dalej. Te deformacje w kolejności, jakby trzeciorzędowo, utrudniają funkcjonowanie w każdej pozycji takiemu dziecku i w leżeniu, i w siadzie, i w staniu. Czasami utrudniają pielęgnację i utrudniają normalne funkcjonowanie.
Czy jest coś, co możemy zrobić? Bazując na doświadczeniach innych krajów i patrząc na inne kraje, oczywiście, że możemy coś zrobić. Możemy wprowadzić wczesną profilaktykę i wczesną interwencję. Ale zaczynając od początku, prawidłowy, kilka słów na temat prawidłowego rozwoju stawu biodrowego. Kiedy dziecko się rodzi, jego panewka jest ustawiona płasko, natomiast kość udowa nie ma jeszcze wykształconego kąta szyjkowo-udowego i jest w tak zwanej antetorsji, czyli jest skręcona około czterdzieści stopni. Dopiero razem wraz z rozwojem, z coraz większą ilością ruchów, przede wszystkim odwiedzenia, rotacji zewnętrznej, wyprostu, te parametry się zmieniają i szyjka głowy kości udowej zaczyna nam się for-, zaczyna się formować i zaczyna się też derotować sama kość udowa, co w efekcie prowadzi do tego, że zaczyna ona centrować na panewkę, naciskać na nią i przez to kształt panewki też się profiluje i po pewnym czasie zaczyna tą głowę dobrze pokrywać, wtedy mamy pełną stabilność stawu. Głównymi czynnikami, które powodują właśnie te pozytywne zmiany, te tak naprawdę fizjologiczne zmiany w obrębie stawu biodrowego, to ruch i obciążenie. Więc sami sobie możecie to przełożyć na naszą terapię. Jeśli chcielibyście więcej zobaczyć na temat tego, jak powinno wyglądać prawidłowe zdjęcie rentgenowskie w różnym wieku, to jak najbardziej polecam stronę bone x ray kropka com, na której możecie zobaczyć różne zdjęcia rentgenowskie różnych części ciała dzieci tak naprawdę od urodzenia do, do nastoletniego wieku, do, do, do zakończenia dojrzałości kostnej. W jaki sposób badać w tak, zatem staw biodrowy? Jeśli czytamy zdjęcia rentgenowskie, to tak naprawdę jest wiele rzeczy, które możemy zmierzyć, bo to jest i kąt szyjkowo-udowy, i ułożenie, ustawienie panewki, ale chyba najbardziej takim szybkim i przydatnym klinicznie badaniem jest badanie procentu migracji. Wyznaczamy go w taki sposób jak na zdjęciu. Oceniamy ustawienie głowy, długość tej głowy kości udowej i jej wysunięcie z panewki. Określamy to w procentach. Mówimy o procencie migracji kości udowej. Możemy to zrobić albo ręcznie, po prostu rysując, wyznaczając linię na zdjęciu rentgenowskim, albo możemy użyć do tego aplikacji HipScreen. Jest to dość przydatna, fajna, szybka aplikacja, gdzie wrzucamy zdjęcie rentgenowskie, odpowiednio je ustawiamy i już sama aplikacja pokazuje nam, jaki jest procent tej migracji. No dobrze, tylko jakby jaka jest ta magiczna cyfra, jaki ten procent migracji powinien być, kiedy już tak naprawdę zwróciliśmy, powinniśmy się zwrócić do chirurga, do ortopedy chirurga po pomoc. Bardzo dobre badania mają na ten temat Szwedzi i oni tak naprawdę od wielu, wielu lat, od bodajże ponad dwudziestu, um, Badają i monitorują właśnie przebieg neurologennego, neurologicznego zwichnięcia stawu biodrowego i oni podają, że ta magiczna cyfra to czterdzieści procent. Natomiast nie ma takiej jasnej jeszcze odpowiedzi, czy to jest czterdzieści, czy to jest pięćdziesiąt, czy to jest sześćdziesiąt procent, gdzie tak naprawdę powinniśmy tą interwencję chirurgiczną wprowadzić. Super, super istotne dla nas jest to, żeby nie doszło do zwichnięcia, całkowitego zwichnięcia stawu biodrowego, ponieważ będzie się to związa-, wiązało z uszkodzeniem mięśni, więzadeł, torebki stawowej, wszystkich miękkich właśnie struktur okołostawowych i to nas, ust-, ustawienie z powrotem stawu biodrowego będzie niezwykle trudne. Jeśli sobie właśnie myślimy o takich stopniach dyslokacji stawu biodrowego, wysunięcia głowy z panewki, to tak naprawdę u um, prawidłowo rozwijające się biodro nie powinno mieć, przekraczać więcej niż piętnaście procent migracji. Jeśli um, te, te stopnie są w granicach, te procenty są w granicach piętnaście trzydzieści, to mówimy wtedy o dysplastycznym biodrze. Jeśli są powyżej trzydziestu do stu procent, mówimy o podwichnięciu. Jeśli to sto procent głowa wychodzi z panewki, to wtedy już mówimy o zwichnięciu. To jest taka troszkę starsza nomenklatura, natomiast właśnie ta szwedzka mówi nam o tym, że podwichnięcie występuje dopiero powyżej czterdziestu procent migracji do dziewięćdziesięciu procent. Magiczna cyfra, tak jak wspomniałam wcześniej, nie jest do końca znana, ale mówi się o około czterdziestu procentach migracji, zwichnięcie to sto procent. Naszym celem jest uniknięcie operacji, operacji paliatywnej, która w niektórych przypadkach jest konieczna do wykonania, ponieważ są tak duże deformacje, jest bardzo duży ból, są, głowa kości udowej obumiera, więc czasami taka operacja jest konieczna do wykonania. Natomiast operacja paliatywna zawsze będzie powodować, ograniczać możliwości funkcjonalne danego dziecka. Operacje paliatywne to, to, to operacje typu resekcja, całkowita resekcja bliższej części kości udowej, osteotomia koślawiąca kości udowej, endoprotezoplastyka w całości, artrodeza stawu biodrowego czy resekcja z rekonstrukcją. Są też inne typy operacji paliatywnych, natomiast zawsze, a przynajmniej albo inaczej często niosą ze sobą ryzyko ograniczenia funkcjonowania dziecka, więc takich operacji chcielibyśmy uniknąć. To, co można zrobić na wczesnym etapie leczenia operacyjnego, to są różne operacje kostne, czy to operacje w obrębie samej kości udowej, czy to operacje w obrębie miednicy, tak zwane osteotomie. Często jest tak, że jeśli dziecko młodsze jest poddane zabiegowi i dość szybko jest on wykonany, to wystarczy tylko osteotomia derotacyjna, waryzująca w obrębie kości udowej. Miednica niekoniecznie musi być naruszana. Czasami no niestety jest tak, że ta panewka jest na tyle płytka i niewykształcona, że trzeba jednak trochę zaokrąglić panewkę właśnie poprzez osteotomię miednicy, różną osteotomię. Czasami do, do zabie- przy zabiegu trzeba wykonać również uwolnienie tkanek miękkich. Ważne, aby to uwolnienie do, wykonać symetrycznie po jednej i po drugiej stronie, dlatego że to będzie później wpływało na pozycję siedzącą, na pozycję stojącą dziecka. I jeśli wykonywane są te operacje jednoczasowo, wielopoziom, może nie wielopoziomowo, ale tutaj mówimy o biodrach tylko, więc to będą tkanki miękkie i operacje kostne jednoczasowo, to mówimy wtedy o czymś takim jak S E M L S, czyli Single Event Multilevel Surgery, czyli operacje wielo, wielo jakby poziomowe, wielo, wiele operacji w jednym zabiegu podczas jednej sesji wykonywane. Jeśli jest to tylko możliwe, należy dążyć do symetrii. Należy dążyć do tego, aby wykonać korekcję obydwu stawów biodrowych, jeśli oczywiście obydwa stawy biodrowe są zagrożone zwichnięciem. To warto je wykonać w jednym zabiegu, ponieważ pooperacyjnie dziecko zdecydowanie szybciej do siebie dochodzi, dużo krótszy jest ten czas rekonwalescencji, wtedy jakby obydwa biodra są operowane naraz i tak naprawdę rehabilitacja i, i rekonwalescencja to tylko ten jeden okres niepowtarzany, ponieważ trzeba zrobić drugi zabieg. Drugim jakby plusem tego pod-, obustronnego wykonania zabiegu jest to, że dziecko jest symetryczne od razu po operacji i nie ma szans, nie ma, nie ma tej większej możliwości na rozwinięcie się na przykład e, skoliozy. Super ważne jest dla nas to, żeby po takim zabiegu utrzymać głowę kości udowej w panewce i żeby zabezpieczyć tą, to, to, to biodro. Oczywiście profilaktyka jeszcze przedoperacyjna jest też niezmiernie ważna, też bardzo ważne jest pozycjonowanie. Bardzo dużo się mówi o pozycjonowaniu w odwiedzeniu w różnym stopniu, według literatury od piętnastu do trzydziestu stopni na jedną nogę. Natomiast ja ze swojej praktyki chcę powiedzieć tylko jedno, że to odwiedzenie przed wykonaniem operacji ma sens tylko w momencie, jeśli już nie mamy dużego podwichnięcia, kiedy nie ma konfliktu udowo-panewkowego, ponieważ jeśli mamy, trafia do mnie dziecko, które ma powiedzmy siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent dyslokacji stawu biodrowego, to często głowa, za-, wykonując odwiedzenie, głowa nie centruje panewkę, panewkę, tylko jakby ją dodatkowo niszczy. I jeśli my takie odwiedzenie będziemy wykonywać na siłę, to tak naprawdę możemy szybciej doprowadzić do generacji głowy kości udowej. I prowadzenie różnych ćwiczeń w odwiedzeniu, pionizacja w odwiedzeniu, czy jazda konna u takich dzieci, no powiedzmy nie są to najlepsze pomysły, bo po prostu prowadzą do szybszej degeneracji głowy kości udowej. Ale wracając, to nie jest tak, że operacja już zwalnia nas ze wszystkiego. Tak naprawdę ta pozy-, to pozycjonowanie, to prawidłowe ustawienie równie ważne jest po operacji.
Równie ważne jest pozycjonowanie nocne, jak i pionizacja w ciągu dnia. Staramy się jak najszybciej już od tak naprawdę pierwszych dni po, dni po zabiegu wprowadzać ruch i umożliwiać dziecku przynajmniej ruch bierny, a potem po jakimś czasie też ruch czynny. Podwichnięcie biodra ma swoje konsekwencje. siedemdziesiąt pięć procent podwichnięć biodra prowadzi do skoliozy i potwierdzają to właśnie uczeni i badacze ze Szwecji, bo tak naprawdę całą tą naszą dzisiaj pogadankę bazuje na tym, co, co się dzieje w Szwecji i jakie od nich dostajemy doniesienia. Więc siedemdziesiąt pięć procent podwichnięć biodra prowadzi do skoliozy, natomiast dwadzieścia pięć procent skolioz prowadzi do zwichnięcia biodra, czyli to tak naprawdę może działać w dwie strony. Mówimy o ustawieniu skośnym miednicy spowodowanym czynnikami nad miednicą i pod miednicą. Pod miednicą, czyli przykurcz biodra i zwichnięcie biodra, czy dyslokacja w jakimś tam zakresie, podwichnięcie, i nad miednicą, czyli na przykład skolioza. Kiedy rozpocząć taką profilaktykę? No oczywiście jak najszybciej. Już tak naprawdę u noworodka, i mam na myśli nawet wcześniaki, pozycjonowanie jest ważne. Ważne jest, żeby to dziecko było w prawidłowych, symetrycznych pozycjach. Jeśli widzimy jakąkolwiek asymetrię już u małego dziecka, to trzeba jak najszybciej to pozycjonowanie wprowadzić. Mamy kilka badań naukowych, które pokazują, że naprawdę już w bardzo, bardzo wczesnym okresie dochodzi do utrwalania się wzorców asymetrycznych, które w przyszłości prowadzą do różnych deformacji. Największe ryzyko zwichnięcia stawu biodrowego występuje w wieku od dwóch do trzech lat u dzieci z ograniczeniami ruchowymi, właśnie u dzieci z poziomu cztery i pięć głównie. Wprowadzenie monitorowania, również radiologicznego, i mówiąc o monitorowaniu, mam tutaj na myśli co na przykład co półroczne, coroczne badanie kliniczne i wykonanie zdjęcia rentgenowskiego w zależności od poziomu funkcjonowania G M F C S. I już w momencie tak naprawdę podejrzenia u dziecka M P D już powinniśmy wprowadzić to monitorowanie. Nie ma sensu na przykład u trzylatka czekać z operacją, aż będzie starszy, ponieważ spowoduje to inne wtórne zmiany, zarówno w obrębie biodra, jak i innych części ciała. Już wspomniałam o tym, że jeśli dochodzi do zwichnięcia stawu biodrowego, zwichnięcia, to tak naprawdę wszystkie elementy elastyczne w obrębie biodra, wszystkie tkanki miękkie ulegają w jakiś sposób um, zniszczeniu, deformacji, rozciągnięciu, przykurczeniu. Jeśli jakby zwichnięcie biodra też powoduje szereg innych deformacji, o których już mówiłam, na przykład, na przykład skoliozę. W Szwecji dwadzieścia lat temu powstał program właśnie monitoringu, profilaktyki i leczenia, wczesnego leczenia stawów biodrowych. Możecie o nim poczytać na stronie c p a p kropka s e. Są dostępne informacje, materiały, jak badać, jakich narzędzi używają, również w języku angielskim, więc zachęcam Was szczerze do zajrzenia na tą stronę.
Po dwudziestu latach udało im się tak naprawdę wyeliminować problem zwichnięcia stawu biodrowego w całej populacji w Szwecji. Więc myślę, że jest to, jest to coś, na czym powinniśmy się wzorować. Mnie to przekonuje, ich badania mnie przekonują, pokazują, że można zrobić coś więcej. Udało im się zmniejszyć ilość, a w zasadzie wyeliminować zwichnięcie bioder, udało im się zmniejszyć ilość przykurczy, deformacji typu windswept, skoliozy. Udało im się zmniejszyć również ilość operacyjnego leczenia, operacji, których nie trzeba powtarzać i co kilka lat przypominać. Ale to, co też się wspaniale udało zrobić, to zredukować ilość bólu u osób dorosłych, u osób nastoletnich i dorosłych z mózgowym porażeniem dziecięcym. I oni tak naprawdę deklarują, że operacja wykonana w młodym wieku, około piątych, piątego roku życia, pozwala zapobiegać wielu powikłaniom i dzięki niej jest wielka, duża, duża szansa, że ta operacja już nie będzie musiała być powtórzona. Kto tak naprawdę jest najbardziej narażony na zwichnięcie bioder? No najbardziej narażone są dzieci, które funkcjonują motorycznie najsłabiej, czyli dzieci z poziomu G M F C S pięć. Aż dziewięćdziesiąt procent z nich rozwinie zwichnięcie biodra. Z poziomu czwartego to będzie około siedemdziesiąt procent, ale zauważcie, że dzieci chodzące z przyrządami, z przyrządami, czyli dzieci z poziomu trzeciego G M F C S, także są dość mocno zagrożone i czterdzieści, czterdzieści procent z nich może rozwinąć zwichnięcie bioder. W grupie pierwszej G M F C S w zasadzie takie ryzyko nie istnieje, jest naprawdę niewielkie, natomiast należy wziąć pod uwagę też to, że w grupie pierwszej mamy dużo dzieci z hemiplegią, a dzieci z hemiplegią, które prezentują wzorzec chodu, chodu typu czwartego, także są narażone na zwichnięcie biodra i trzeba szczególnie właśnie te dzieciaki wziąć pod obserwację. Natomiast no, nie tylko, tak jak wspomniałam, nie tylko M P D to diagnoza, która sprzyja rozwijaniu dyslokacji bioder, ale to są wszystkie tak naprawdę dzieciaki, które nie chodzą lub mają dużo ograniczenia i możli-, w możliwościach poruszania się w jakikolwiek sposób. To są dzieci z S M A, z zespołem Downa, dzieci po urazie rdzenia kręgowego, czy dzieci z roz-, rozszczepem kręgosłupa, z wielowadziem, z, z różnymi innymi wadami. Jeśli spojrzycie na to, to w Szwecji właśnie powstał taki specjalny jakby kalendarz, który mówi nam, kiedy powinno się wykonywać badanie dziecka pod właśnie kątem rozwoju dyslokacji stawów biodrowych czy pod kątem rozwoju skoliozy. Powinno się przepro-, zrobić dwie rzeczy, badanie kliniczne i R T G. I jak spojrzycie, to w grupie pierwszej G M F C S tak naprawdę R T G się w zasadzie nie pojawia.
Natomiast badanie kliniczne jest wykonywane co roku. Rozpoczyna się ten monitoring, tę obserwację w wieku dwunastu do osiemnastu miesięcy i później w zależności właśnie od tego, jak dziecko poziom prezentuje, ponawia się ją co sześć do dwunastu miesięcy. Jeśli jesteście, chcielibyście poczytać coś po polsku, to zapraszam Was na moją stronę internetową. Ja kilka lat temu przetłumaczyłam sama dla siebie w sumie taki, taki, takie wytyczne, jak monitorować stawy biodrowe. Dostępne są one na mojej stronie. Nie są tak czytelne jak tabelki szwedzkie, ale, ale też dają dużo informacji. Ja przetłumaczyłam po prostu wytyczne z australijskiego akurat towarzystwa i zapobieganiu zwichnięcia biodra i, i pozwoliłam sobie opublikować na stronie. Fajną też tabelę stworzyli Amerykanie. Tak jak widzicie, jest poziom G M F C S i pokazane, kiedy trzeba zrobić badanie kliniczne, kiedy trzeba zrobić zdjęcie rentgenowskie. W ten łatwy i przejrzysty sposób mamy taki, taki jasny, jasny guideline, check, robimy tylko, oznaczamy tak, było zrobione w tym roku, tak, było zrobione, było zrobione i tak dalej. W badaniu klinicznym, badanie kliniczne powinno być zarówno ortopedyczne, jak i fizjoterapeutyczne. W badaniu klinicznym oceniamy możliwości ruchowe dziecka, czyli jakby weryfikujemy ten jego poziom G M F C S, ale nie tylko, oceniamy też możliwości chodu i wzorzec chodu. E, oceniamy jakość tego chodu, jakość poruszania się, oceniamy zakresy ruchomości, siłę mięśniową, selektywność, napięcie mięśniowe, oceniamy to, jak dziecko jest pozycjonowane, w jakich pozycjach spędza czas, czy są to prawidłowe pozycje zbliżone do symetrii albo symetryczne, zarówno pozycje leżące, siedzące, jak i, jak i stojące, czy, czy, czy chód, czy pionizację. Oceniamy zaopatrzenie ortopedyczne, którego dziecko używa, czy ono jest potrzebne, czy, czy już powinniśmy je wprowadzić, czy jeszcze powinniśmy je stosować. Oceniamy to, jak obciąża kończyny dolne, a także jakie formy aktywności prezentuje, czyli jak, jak spędza, jak spędza czas wolny, czy, czy, czy jakie formy ruchu e, lubi. To, co fajnego też wymyślili Szwedzi, to zakresy ruchów, które mówią nam o tym, że coś się dzieje nie tak, tak? Czyli jeśli badamy, robimy sobie badanie kliniczne i badamy zakresy ruchomości, mamy zakresy w właśnie tej, oni stworzyli taki system świateł drogowych, gdzie zakresy, które mieszczą się w zielonych polach, to są takie zakresy, które mówią, ok, wszystko jest w porządku. Czerwone pola to są takie zakresy, w których, w których już wiemy, że coś się zaczyna dziać, że zaczynamy mieć kłopot i mówią nam o tym, że może wtedy warto wprowadzić dodatkowe pozycjonowanie, może trzeba wprowadzić dodatkową pionizację, może trzeba wprowadzić pozycjonowanie czy ortotykę nocną. Natomiast czerwone zakresy mówią nam, o, o, mamy duży problem, trzeba się zgłosić do ortopedy, być może trzeba będzie jakąś interwencję mm, większą wprowadzić.
I te zakresy zostały opublikowane zarówno dla kończyny górnej, jak i dla kończyny dolnej i, i mówią nam, pokazują nam jasno, kiedy, kiedy tak naprawdę ten problem już jest duży i trzeba takie dziecko być może właśnie do ortopedy odesłać. Fajną też rzecz zrobili, um, taką bardziej już um, nie, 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 nie ilościową, tak jak większość skal dostępnych dla nas, większość skal jest ilościowa, natomiast super ważna przy tych deformacjach, przy zaburzeniach, przy skoliozie, przy zwichnięciu biodra jest jakość tego ruchu i jakość ułożenia, czy pozycji ułożeniowej. I tutaj Szwedzi wprowadzili taką bardzo prostą um, skalę, które, w której dajemy tylko albo zero, albo jeden punkt i oceniamy, czy dziecko ma głowę w linii pośrodkowej, czy symetryczny tułów jest, czy miednica jest w pozycji neutralnej, czy nogi są ustawione prawidłowo, czy ręce są ustawione wyprostowane wzdłuż ciała, czy ciężar ciała jest równo rozłożony na powierzchni i jakby tą ocenę wykonuje się w różnych pozycjach, w pozycji leżącej, siedzącej, stojącej. Wszystko to jest dostępne na ich stronie internetowej, o której wspomniałam wcześniej, c p a p kropka s e, w języku angielskim, więc tak, też jak najbardziej możecie sobie do tego zajrzeć. W każdym razie taka prosta skala oceny punktacji zero jeden mówi nam, kiedy znowu pozwala nam szybciej wyłapać ten problem, tak, że w tamtym roku było tak, było więcej jedynek, teraz już mam więcej zer i to znaczy, że trzeba coś zrobić, trzeba coś zmienić, nie wolno zostać biernym, tylko coś w naszej terapii, w naszym pozycjonowaniu, w ortotyce, w całym tym managemencie mózgowego porażenia dziecięcego trzeba zrobić. Kto tak naprawdę monitoruje dziecko? A no to jest ciekawe pytanie, bo um, trzeba by było powiedzieć, że lekarz prowadzący, tak? Jakby osoba, która, lekarz, który prowadzi dziecko, on tak naprawdę powinien wykonywać takie badanie i całe to postępowanie wprowadzać. Natomiast w naszych realiach często tak jest, że lekarz na to nie ma czasu i tak naprawdę uważam, że bardzo dobrym rozwiązaniem jest to, żeby to robili fizjoterapeuci, dlatego że my spędzamy z dzieckiem dużo czasu, bardzo często je widzimy, mamy czas na to pełne badanie i mamy czas na wprowadzenie odpowiednich do tego interwencji. I dopiero jak nam się zaświeci ta czerwona lampka, czy to ograniczenie zakresu ruchu, czy to zwiększenie procentu migracji, to wtedy powinniśmy takie dziecko odsyłać do, do ortopedy, który w dalszym etapie poprowadzi jego leczenie. Z ciekawych rzeczy w Nowej Zelandii jest tak, że na przykład fizjoterapeuci mogą zdję-, zlecać zdjęcia rentgenowskie i dopiero wtedy oceniać je i, i, i wyznaczać procent migracji i dopiero kiedy widzą, że jest realny problem i ten procent migracji jest właśnie w granicach trzydziestu do czterdziestu, to wtedy odsyłają dziecko do lekarza. W niektórych krajach na zachodzie to też terapeuta zajęciowy prowadzi taką ocenę, taki monitoring. No i oczywiście na pewno rodzina, tak, bo to bardzo często rodzice nam zgłaszają, że coś się dzieje, że w nocy dziecko zachowuje się tak, śpi tak, w takiej pozycji, najczęściej przebywa tak, więc rodzina odgrywa tutaj kluczową rolę i przede wszystkim szczerość rodziców wobec, wobec ich samych i wobec nas jest tutaj kluczowa, żebyśmy mieli takie całkowite spojrzenie na dziecko i całkowity wgląd, bo wiadomo, że my z nim spędzamy tylko powiedzmy godzinę na terapii, tak, a nie jednak nie, nie cały dzień.
I to tak naprawdę wszystko, co chciałam powiedzieć dzisiaj. Chciałam zwrócić Wam uwagę na problem, chciałam powiedzieć, że są rozwiązania i że, że mamy narzędzia, aby coś zrobić, więc zapraszam Was do zapoznania się z materiałami, zapraszam Was na swoją stronę, na której znajdziecie więcej informacji w tym temacie. Zapraszam Was na Facebooka i przede wszystkim no, wczesna interwencja, tak samo wszędzie, tak samo i w stawach biodrowych, najważniejsza jest wczesna interwencja. Dziękuję.